Za nami serwis informacyjny, czyli Telefakty. Ja witam Państwa serdecznie w popołudniowym bloku programowym. Barbara Kasińska i zachęcam do oglądania lokalnej TV. Dziś wtorek, szósty dzień maja. Imieniny obchodzą Bartłomiej, Filip, Franciszek, Jakub i Jan. Wszystkim dzisiejszym solenizantom i jubilatom składamy gorące życzenia. Dziś obchodzimy Europejski Dzień Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego oraz Międzynarodowy Dzień Bez Diety. Na początek dzisiejszego popołudnia z lokalną kilka ciekawostek, które przygotowałam dla Państwa. Maj to czas egzaminów maturalnego i ósmoklasisty. Centralna Komisja Egzaminacyjna podała, że w 2025 roku do obu egzaminów przystąpi około 475 tysięcy uczniów. Dla wielu młodych Polaków to pierwszy tak poważny sprawdzian, nie tylko wiedzy, ale i odporności psychicznej. Matura obok egzaminu na prawo jazdy okazuje się najbardziej stresującym momentem dla Polaków. Jak wynika z najnowszego badania przeprowadzonego na panelu Ariadna, matura była stresująca dla 28% zapytanych. Psychologowie zwracają uwagę, że stres w małych dawkach może mobilizować, na przykład podczas egzaminu. Jednak gdy staje się przewlekły, zwiększa ryzyko problemów ze snem, wagą, a nawet wywołuje depresję. Co trzeci Polak minimalizuje stres słuchając muzyki. 28% rozmawia z bliskimi, a co piąty ucieka w inne zajęcia. Ku pokrzepieniu serc wszystkich zestresowanych maturzystów powstał animowany teledysk z lekkim przymrużeniem oka do piosenki zespołu Farbenlehre zatytułowanej Matura. Zobaczmy.
Moja dziewczyna ma dzisiaj maturę, nie ma czasu dla mnie w ogóle. Nie śpi po nocach, strasznie się boi. Szkoda mi dziewczyny mojej. Hurra, hurra! Dzisiaj matura, marynara i fryzura. Matura. Hurra, hurra! Broniewski, Stachura, marynara i fryzura.
Matura.
Oglądacie Państwo popołudnie z lokalną. Teraz wracamy do dzisiejszego święta, Międzynarodowego Dnia Bez Diety. Jest to dzień, w którym celebruje się samoakceptację ciała, akceptację swoich niedoskonałości i pokochanie siebie bez względu na rozmiar. Czy jednak akceptujemy siebie w pełni? Czy akceptują nas inni i jak nas postrzegają? Czasami bywa tak, że to, jak wyglądamy, powoduje, że stajemy się ofiarami hejtu. Osoba, która jest ofiarą hejtu, żyje w bardzo dużym stresie, może cierpieć na bezsenność, nerwicę, depresję, a nawet próby samobójcze. Są na szczęście instytucje, które próbują z tym walczyć. Jedną z nich jest Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Zapraszam do studia otwartego, w którym porozmawiam z Joanną Pikus, dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Ostrowcu Świętokrzyskim, jak ta instytucja wspiera działania związane z hejtem. Zobaczmy.